Nie wiem, jak jest po węgiersku dzień dobry, ale dzień dobry. Pół do szóstej. I takie, powiem wam, się porobiło tutaj. O takie o. Sprawdzałem pogodę, zresztą, która nas tutaj nie interesuje, ale mimo wszystko około 12 ma tutaj padać. Słuchajcie, u nas tak z rana to jak w piekarni pachnie teraz. Omnia robi teraz pieczywo. To te takie, wiecie, takie o upiecz w domu i ponoć w tym można, no ponoć,
Nie ponoć, tylko pieką.
no właśnie pieką.
Ponoć.
A normalnie jak w piekarni. Stół przygotowany śniadaniowy. A tam widzicie gościa tego przy kajaku. On już drugi raz teraz jest ubrany, ale on już drugi raz... Nie?
Ubrany.
Dwa razy z gołą dupą tam łaził te. Koszulkę miał, spodenki ściągnięte, gacie i tam coś tam kuźwa łaził. Zobaczcie, soczek. Woda kupna. I w tej samej butelce woda Zofia. Z Słowacji, ta z tym metalem.
A jeszcze jest gazowana?
Nie wiem.
Mhm.
Jest.
Ale ja już Zofii nie piję.
Dlaczego?
Bo się boję.
Już ruszyliśmy sobie w siną dal. Zaparkowaliśmy na takim parkingu, bo po drodze takie rzeczy, no i trzeba pozwiedzać. 6 euro parking cały dzień, ale na razie jest pusto. Aha! Idziemy! Zobaczcie, jakie ładne. Coś tam grzebią, ale fajnie. Tu taki ala ogród, w tle góry. Fajnie. Olbrzymie to jest. Tym wejściem nie wejdziemy, bo tu chłopaki grzebią. Wchodzimy do środka. Wejście dla nas 11 euro. Chłodnawo.
Ale pięknie.
Fajne.
Ciemno jest, słuchajcie, ale tu są krypty. Tu może zobaczycie. Weisz Ferenc 1910-1982. Steptej Laszlo 1909-1980. Szabo Zoltan. To świeże te krypty w miarę. Wiesz? Nie są stare jakieś, nie wiadomo jak. 1825, no to tutaj troszkę starsze.
Ale to są jacyś, wiesz, zasłużeni.
Zobaczcie, jakie rusztowanie, jak zrobione. Ale tu ekstra. I gdzie niby?
Jak my tam przejdziemy? Nie przejdziemy, co na pieprzy?
Pod rusztowaniem teraz musimy iść, żeby tam do tego głównego ołtarza, który i tak jest zasłonięty. I co?
Weneckiego sklepu?
Relikwie, ale co to jest tu w środku?
1850.
Bo tu to widać kość.
To wygląda jak serce.
Zobaczcie. Coś strasznego.
Tu jakaś ręka jest.
Gdzieś jedziemy chyba do tego miejsca tutaj.
Treasure, skarby.
Skarby. Zgraja małych Węgrów wpadła to.
No idź, ciągłe.
Słuchajcie, tam te skarby nie można było nagrywać. Trochę wam nagrałem, troszeczkę, nie wiem jak to wyszło, czy trzęsło kamerą, czy nie.
O, i następna inwazja.
Następnie, uwaga.
Engedjed, ezt mindig kiengeded, Oli. 1, 2, 3, 4, 5.
Hat.
Gdzieś nawet liczą, ile mieszka.
Zatrzymaliśmy się znowu na takim mopie. U nich to się nazywa odpoczywadło. A wiecie dlaczego? Zaraz wam pokażę. Kurde, drzewa zasłaniają. Ale widzicie? Tam? Jakie piękne, niesamowite, takie na skale ruiny. I ja tam lecę. Widzieliście, fajny kilometr mieliśmy do niego. Na kilometr dron odleciał. Jedziemy dalej. Do celu mamy 102 kilometry. Przyjechaliśmy na miejsce. Na razie szukamy jeziorka. Takie jakieś małe jeziorko ma być tutaj. Ale woda. Mhm. Śliczna. Kurde, ale tu nie podjedziemy nigdzie pod tą wodę. Ale zobaczcie, jak tu jest zarypiście. Jaki kolor wody. W ogóle tu są gdzieś dwie jaskinie. A, tam są. Widzisz? Tam jest jedna jaskinia.
Mhm.
Idziemy tutaj, gdzie mamy zaparkowane auto. I słuchajcie, patrzcie, tam jest jeszcze coś. Ruinka do oblatania. I tak. My stoimy tutaj, daszek widzicie. Ale ten parking jest dość obszerny, bo i tu można stanąć, i tutaj można stanąć.
No właśnie nie wiem, czy się nie przeczołgamy tu.
Ale idziemy zobaczyć jeszcze tu.
Już myślałam, że coś się złapało.
Mam mało miejsca na karcie, ale to tak na szybko. Czekamy, przyszliśmy do restauracji Kolibę. Siedzimy z takim widokiem, widzicie zamek? Tak to wygląda tutaj w ogóle z grubsza. No to to jest Moniki. No, ja też to chcę. A to jest moje.
A ty tam żabaj swoje żebra.
Ja pierdzielę.
Ale masz sosik fajny.
A ty golonka?
Tak, ja mam nogę świńską.
Mhm.
No zamienimy się?
300 gdzieś metrów mamy do auta, ale zjedliśmy wszystko.
Nieprawda.
Prawie. Trochę zostało żeberek, bo po 5 minutach się zamieniliśmy.
Zgadnijcie, kto nie zjadł.
Ja żarłem golonkę, Monika żeberka.
Bo mi nie smakowało.
I słuchajcie, za dwa olbrzymie obiady, olbrzymie, smaczne, pięknie podane, do tego kola i jakiś drink z wina, jakieś niecałe 180 zł wyszło w takim miejscu. Uważam, że to naprawdę fajna cena. Bardzo ładnie w środku, fajny wystrój, kibel nawet fajny.
Toaleta była przeładna.
No, bardzo ładnie, czyściutko, wszystko, miła obsługa, super. 100, niecałe 80 zł to z napiwkiem.
Tak.
No. Przeparkowaliśmy furę, stoimy tutaj. Zaraz wam pokażę. Monika odpoczywa po obiedzie. Staliśmy tam. Teraz stoimy tutaj i tu zostajemy na noc. Przy tych ruinkach. Widać je, widać. Idę zobaczyć, w ogóle jest miska. Sam szkielet budynku. Ale tu widziałem, jak szliśmy, że można zejść niżej za te krzaczory. I śmietnisko. Spadnę? Nie. Ciekawe, co to było.
Kurde, i wiem, czego nie zabrałem. Latarki. A w kamperze 16 kurwa latarek. A ja do jaskini bez latarki. Najwyżej przyjdę drugi raz, jak będzie jakaś tam głęboka. A jak nie, jak wystarczy bez latarki, no to mi się upiekło. Aha. I tam nie ma co włazić w ogóle. Ale słoneczko wychodzi. A druga gdzieś tu? A druga jest tu. O, ta jest ciekawsza. Ale płytka. Nie trzeba latarki. Ale z niej jest widok, co? Siemka. 6:30. Tak wygląda ten kamieniołom pochmurnym porankiem. W nocy przebudziła nas delikatnie porządna ulewa, gdzieś koło 2:30, trzecia. Tak zaczęło lać. Ale dzień ma być dzisiaj ładny, ale na razie to jest kicha. 7:30. No i jakby coś się tam rozjaśnia. Ale zobaczcie, jakie tam są widoki. Tutaj. Słuchajcie, ruszyliśmy już, jedziemy taką polną drogą, jak widzicie. Mamy niecałe 3 km do celu, a tam zobaczcie w tle, dzisiaj latałem tam. Widzieliście ten zamek we mgle takiej porannej. A tu zobaczcie, jak my blisko niego przejeżdżamy. Monika poszła zobaczyć, bo tam jest jakaś płatność za parking, aczkolwiek my tu będziemy chwilę, bo myśleliśmy, że podjedziemy pod ten zamek, ale nie podjedziemy. On jest tu za tymi drzewami i ja go po prostu tylko oblatam i już.
O, widzieliście, chociaż troszkę wam go pokazałem, ale daleko, kurczę, musiałem lecieć. I w trakcie lotu raz, że wiatr, a dwa zaczęło kropić i musiałem wracać. Ale widzicie, jak to wygląda. Mam nadzieję, że na tyle blisko byłem, że widać zarys i tą ruinę w miarę dokładnie. Wracamy do auta i koniec zagranicznej wyprawy. Za mniej więcej godzinę, godzinę 15 będziemy w Polsce. Okolice Szczyrk i co tam jeszcze było? Żywiec, Szczyrk, tam gdzieś trochę dalej Wisła i tak dalej. Tylko najpierw musimy wyjechać tędy.
Čo myslíte, čo čaká? Samozrejme ráno prišlo milé prekvapenie v obývačke.
Udało się zaparkować, ale naprawdę jeździliśmy dobre 20 minut. Widać, że tu się dużo dzieje w tym Żywcu. Iścia teraz trochę mamy do centrum, ale może dlatego, że się dzieje, to jest full turystów, ale parkingowo przygotowane to tutaj nie jest.
Dziś poznałem, co to ból, a ty chodzisz uśmiechnięta.
Przez bardzo, bardzo krótką chwilę dookoła widzę martini.
Skwierczy już, a jest dopiero z 2 minuty.
No za dużo jest.
Słuchajcie, wygląda pysznie.
Cebulę ci gdzieś tu wygrzebie.
Tak, wygrzeb mi cebulę. Indyk zapiekany w ziemniaczkami, marchewką i cebulą, no i w przyprawach jakichś to tam?
Sól, pieprz.
Aha.
Żadnych wynalazków.
Kobitki, jak macie wolne 250 zł? 250 zł i kamperujecie, to ta Omnia naprawdę. Nabijałem się z niej, ale...
Cały czas się z niej nabijałeś, a teraz nie.
No ja się dalej nabijam, bo to jest, o widzicie, no garnek, ale to już nie wygląda, ale naprawdę pycha.
Ale wciągasz obiadki.
Znaczy nie, to nie jest zasługa garnka, no tylko Monika tam podoprawiała, ale ja jestem mięsożerny, ale najbardziej to wchodzi mi ta berbelucha, tu marchewka, ziemniaki i cebula i to takie jest nasączone tym sosem, sokiem, nie wiem, pycha. Słuchajcie, pogoda nam się psuje. Słoneczko raz jest, raz nie ma, ale jakaś zawierucha, niebo zaciągnięte, zobaczcie.
No i kolejna korzyść tego, że się ma kampera, jest taka, że się zawijamy.
Że nie trzeba zostać tam, gdzie jest nieprzyjemnie.
Tak, nie mamy noclegu opłaconego, żarcia i w ogóle. Bo tak, plan był taki, że śpimy tutaj rano, śniadanie, kawa i lecimy na chatę. Ale nie mamy żadnych tutaj jakichś miejsc atrakcji. Zaznaczono, znaczy atrakcji pewnie tu jest wiele, ale my jakoś tutaj nie powybieraliśmy atrakcji, bo to jest przypadkowe miejsce, że wylądowaliśmy tutaj w okolicach Żywca. Lecimy do domu, mamy niecałe 500 kilometrów, ale dojedziemy, to dojedziemy. Jak nie, no to gdzieś tam, czy na mopie jakimś zwykłym, czy coś znajdziemy na biwakowej aplikacji i tam się prześpimy. Ale się najadłem tym, kurwa, indorem.
Dobrze.